Elegancka restauracja w sercu Warszawy tonęła w dyskretnym gwarze. Artur, mężczyzna po 60, o twarzy naznaczonej zarówno sukcesem, jak i niewyrażonym smutkiem, kończył właśnie spotkanie biznesowe. Jego goście już wyszli, a on, znużony, czekał na rachunek. Młoda kelnerka, o zmęczonych, ale ciepłych oczach, podeszła do stolika z małym terminalem. Gdy jej dłoń zsunęła się po blacie, by podać urządzenie, blask lampy odbił się w szafirze oprawionym w białe złoto. Pierścionek na jej palcu. Artur zamarł. Widelec, który trzymał, z brzękiem upadł na talerz. Świat wokół niego przestał istnieć. Liczył się tylko ten jeden, niemożliwy detal. Błękitny kamień otoczony misternym splotem. Wzór, który sam zaprojektował ponad 30 lat temu. Wzór, który widział po raz ostatni w trumnie. Pochylił się do przodu, a jego głos, zwykle opanowany i silny, był teraz tylko drżącym szeptem. Przepraszam, zaczął, z trudem łapiąc oddech. Skąd pani ma ten pierścionek? Dziewczyna spojrzała na niego, zaskoczona nagłą zmianą w jego zachowaniu. Uśmiechnęła się niepewnie. To pamiątka rodzinna, odpowiedziała cicho. Jedyne, co zostało mi po ojcu. Anna miała 24 lata i życie, które przypominało starą, wielokrotnie cerowaną pościel. Z pozoru całe, ale w rzeczywistości pełne przetarć i osłabionych nitek. Mieszkała z matką, Hanną, w niewielkim, dwupokojowym mieszkaniu na warszawskiej Woli. Każdy dzień wyglądał podobnie. Pobudka o świcie, szybka kawa wypita w biegu, a potem 12 godzin na nogach w restauracji, gdzie zapach drogich perfum mieszał się z aromatem wykwintnych dań, tworząc świat, do którego nie należała. Była tylko jego cichą obserwatorką. Jej relacja z matką była skomplikowana. Kochały się miłością głęboką, ale trudną, naznaczoną latami niedopowiedzeń. Hanna, kobieta przed 50, której uroda przygasła pod ciężarem samotnego macierzyństwa i pracy ponad siły w osiedlowej pralni, była dla Anny całym światem. Ale ten świat miał swoje granice. Granicą było jedno, jedyne pytanie, na które Hanna nigdy nie odpowiedziała: kim był mój ojciec? Za każdym razem, gdy Anna próbowała poruszyć ten temat, twarz matki zamykała się jak zaciśnięta pięść. To nieważne, Aniu. Był i go nie ma. Masz mnie, a to wystarczy. Ale Annie to nie wystarczało. Pustka po nieobecnym ojcu była jak brakujący ząb, niewidoczna dla innych, ale odczuwalna przy każdym uśmiechu. Jedynym materialnym śladem po nim był pierścionek. Matka dała jej go na 18. urodziny, zawinięty w kawałek aksamitu. To od niego, powiedziała wtedy, a jej głos był dziwnie pusty. Chciał, żebyś go miała. Od tamtej pory Anna nie zdejmowała go z palca. Był jej talizmanem, dowodem na to, że nie wzięła się znikąd, że na początku jej historii była jakaś miłość, nawet jeśli skończyła się, zanim zdążyła się na dobre zacząć. Szafirowe oczko przypominało jej o niebie w letni dzień, a delikatny grawerunek wewnątrz obrączki, ledwo czytelny po latach, zdawał się szeptać obietnicę. Czasem, w ciche wieczory, gdy matka już spała, Anna przykładała pierścionek do ust i próbowała sobie wyobrazić mężczyznę, który go wybrał. Czy miał jej oczy? Czy śmiał się tak jak ona, trochę za głośno? Czy kochał jej matkę tak bardzo, jak wskazywał na to ten mały, drogocenny przedmiot? Dorastała w cieniu tej tajemnicy, ucząc się odgadywać nastroje matki po sposobie, w jaki stawiała kubek na stole, po drżeniu jej dłoni, gdy prasowała kolejną koszulę. Nauczyła się nie pytać, by nie sprawiać jej bólu, ale cisza nie leczyła ran, jedynie pozwalała im się zabliźnić pod powierzchnią, aż do tego dnia. Dnia, w którym elegancki, starszy mężczyzna spojrzał na jej dłoń i zadał pytanie, które na nowo otworzyło wszystko, co od lat próbowały ukryć. Artur nie mógł spać. Obraz pierścionka na dłoni młodej kelnerki prześladował go jak duch. To było niemożliwe, absurdalne, a jednak prawdziwe. Ten szafir, ten charakterystyczny splot białego złota, przypominający gałązki wierzby płaczącej. Pamiętał dzień, w którym podarował go Katarzynie. Stali na moście w Pradze, a ona płakała ze szczęścia, powtarzając, że to najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziała. Pamiętał też dzień jej pogrzebu. Chłód metalowej trumny pod jego dłońmi i ten sam pierścionek lśniący na jej zimnym, nieruchomym palcu. Zgodził się, by została z nim pochowana. To miała być ich wieczna tajemnica, symbol miłości silniejszej niż śmierć. Następnego dnia, wbrew wszelkiej logice i radom swojego asystenta, odwołał wszystkie spotkania. Coś kazało mu wrócić do tej restauracji. Czuł się jak szaleniec, ale musiał. Potrzebował odpowiedzi. Znalazł ją przy małym stoliku na zapleczu, gdzie personel jadł posiłki w przerwie. Anna siedziała sama, zapatrzona w talerz zupy. Wyglądała na jeszcze młodszą i bardziej kruchą niż poprzedniego wieczoru. Przepraszam, że nachodzę. Zaczął, a jego głos był cichszy, mniej pewny siebie niż zwykle. Chciałbym z panią porozmawiać. O tym pierścionku. Anna podniosła wzrok. W jej oczach malowało się zdziwienie i lekka obawa. Już panu mówiłam. To pamiątka. Wiem i wierzę pani, powiedział szybko. Ale ten przedmiot, on ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, niech mi pani powie, kim był pani ojciec. Jak miał na imię?
Dziewczyna wzruszyła ramionami, a w jej geście krył się ból, którego Artur początkowo nie zrozumiał. Nie wiem, nigdy go nie poznałam. Matka nic mi o nim nie mówiła. Artur usiadł naprzeciwko niej, nieproszony. Czuł, że puka do drzwi, za którymi kryje się coś mrocznego i skomplikowanego. Posłuchaj, zaczął, zmieniając ton na bardziej osobisty. Jestem gotów go od ciebie odkupić. Zapłacę każdą cenę. Powiedz tylko ile. 100 000? 200? To nie gra roli. Oczy Anny pociemniały. Zaskoczenie ustąpiło miejsca urażonej dumie. Wstała, a jej drobna sylwetka nagle nabrała godności. Ten pierścionek nie jest na sprzedaż, ani za 100 000, ani za milion. To jedyna rzecz, jaka mi po nim została. Nie rozumie pan? To nie jest tylko biżuteria. To część mnie. Odwróciła się i odeszła, zostawiając go samego z mętlikiem w głowie. Jej odmowa uderzyła go mocniej, niż się spodziewał. Nie chodziło o pieniądze. Ta dziewczyna z jej zmęczonymi oczami i tanimi butami miała w sobie siłę, której nie dało się kupić. A pierścionek, jego pierścionek, był kluczem do jej tożsamości. Co to wszystko mogło oznaczać? Czy Katarzyna miała tajemnicę, o której mu nie powiedziała? Dziecko? To wydawało się niemożliwe. A jednak sposób, w jaki ta dziewczyna nosiła ten pierścionek z taką naturalną przynależnością. Coś tu było nie tak. Coś, co wydarzyło się dawno temu i teraz, po latach, wracało, by zburzyć jego uporządkowany świat. Anna wróciła do domu późnym wieczorem, roztrzęsiona i zła. Scena z restauracji wciąż odtwarzała się w jej głowie. Kim był ten człowiek? Dlaczego tak bardzo zależało mu na jej pierścionku? Jego intensywne spojrzenie, desperacja w głosie, to wszystko ją niepokoiło. Hanna siedziała w kuchni przy kubku wystygłej herbaty. Unosił się nad nią zapach pary z pralni, który przylgnął do jej ubrań i włosów. Wyglądała na starszą niż w rzeczywistości. Co się stało, kochanie? Zapytała, widząc pobladłą twarz córki. Wyglądasz, jakbyś ducha zobaczyła. Anna usiadła ciężko na krześle. Przez chwilę wahała się, czy opowiedzieć matce o tym dziwnym spotkaniu. Wiedziała, że jakakolwiek wzmianka o ojcu i pierścionku była dla niej trudna. Ale tym razem musiała. Mamo, w pracy był dzisiaj pewien mężczyzna, wczoraj też. Starszy, bogaty. Pytał o mój pierścionek. Hanna zesztywniała. Jej dłonie, oparte na ceracie, zacisnęły się w pięści. Jaki mężczyzna? Co mówił? Pytał, skąd go mam. Powiedziałam, że to pamiątka po tacie. A dzisiaj chciał go ode mnie odkupić. Oferował ogromne pieniądze. Mówił, że ten pierścionek jest dla niego bardzo ważny. W kuchni zapadła cisza tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Hanna wpatrywała się w córkę, a w jej oczach pojawiło się coś, czego Anna nigdy wcześniej nie widziała na taką skalę. Czysty, paniczny strach. Opisz go, Wyszeptała matka. Anna opisała Artura. Siwiejące włosy, drogi garnitur, smutne, przenikliwe oczy. Z każdym słowem twarz Hanny stawała się coraz bielsza. Gdy Anna skończyła, matka poderwała się z krzesła. Zdejmij go, powiedziała ostro, wskazując na dłoń córki. Zdejmij ten pierścionek i nigdy więcej go nie zakładaj. Ale mamo, dlaczego? Przecież sama mi go dałaś. Zdejmij go. Głos Hanny uniósł się do krzyku. I jeśli ten człowiek jeszcze raz się do ciebie zbliży, masz z nim nie rozmawiać. Rozumiesz? Masz unikać go jak ognia. Była przerażona. Chodziła po małej kuchni jak zwierzę w klatce, zacierając ręce. Anna patrzyła na nią, a w jej sercu obok zdumienia zaczął kiełkować chłód podejrzeń. Reakcja matki była niewspółmierna do sytuacji. To nie była zwykła troska. To był lęk przed czymś konkretnym, przed kimś. Mamo, co ty przede mną ukrywasz? Zapytała cicho, ale stanowczo. Ten człowiek, czy ty go znasz? Czy on ma coś wspólnego z moim ojcem? Hanna zatrzymała się i odwróciła. Na jej twarzy malował się ból tak wielki, że Annie na chwilę odebrało mowę. Błagam cię, Aniu, nie pytaj. Są rzeczy, których lepiej nie wiedzieć. Zrobiłam to wszystko, żeby cię chronić. Ale przed czym? Przed kim? Pytania wirowały w głowie Anny, a mur milczenia, który matka budowała przez lata, zaczął pękać, odsłaniając fundamenty zbudowane na strachu i tajemnicy. Artur nie był człowiekiem, który łatwo się poddaje. Osiągnął sukces, ponieważ był metodyczny, uparty i miał środki, by zaspokoić swoją ciekawość. Skoro dziewczyna nie chciała mówić, musiał dowiedzieć się o niej czegoś sam. Zatrudnił prywatnego detektywa, dyskretnego, skutecznego profesjonalistę, z którego usług korzystał już w sprawach biznesowych. Zadanie było proste – dowiedzieć się wszystkiego o kelnerce Anie i jej matce. Raport leżał na jego mahoniowym biurku już po 2 dniach. Zdjęcia, adresy, suche fakty. Anna, lat 24, córka Hanny, panny, ojciec, nieznany. Matka, Hanna, lat 48, pracownica pralni, całe życie w Warszawie. Artur przejrzał akta, a jego serce biło coraz szybciej. Nazwisko matki, Hanna. Coś dzwoniło mu w głowie, ale nie mógł uchwycić wspomnienia. Detektyw dołączył też kilka starych, pożółkłych zdjęć, które udało mu się zdobyć z archiwów szkoły średniej, do której uczęszczała Hanna. Artur wziął do ręki jedno z nich. Grupka roześmianych dziewcząt na szkolnej wycieczce. I wtedy go zamurowało. Na zdjęciu, obok młodziutkiej, uśmiechniętej Hanny, stała ona. Katarzyna, jego Kasia. Wyglądały jak najlepsze przyjaciółki. Obejmowały się, a ich twarze promieniały młodzieńczą radością. Artur wpatrywał się w fotografię jak urzeczony.
Wszystkie elementy układanki zaczęły wskakiwać na swoje miejsce, tworząc obraz, którego nigdy by sobie nie wyobraził. Hanna, przyjaciółka Kasi. Oczywiście. Teraz ją pamiętał. Cicha, skromna dziewczyna, która zawsze stała w cieniu jego olśniewającej narzeczonej. Była z nimi na wielu spotkaniach, na imprezach. Była świadkiem ich miłości. Była też na pogrzebie. Pamiętał jej zapłakaną twarz, jej cichy szloch w ostatnim rzędzie kaplicy. A potem zniknęła. Po prostu rozpłynęła się w powietrzu. Nigdy więcej o niej nie usłyszał, zajęty własną, pochłaniającą wszystko żałobą. A teraz jej córka, dziewczyna o nieznanym ojcu, nosiła pierścionek Katarzyny. Artur poczuł zawrót głowy. Czy to możliwe? Czy po śmierci Kasi, czy on i Hanna? Przeszukał pamięć, próbując odtworzyć te mroczne, zamglone alkoholem i bólem tygodnie po pogrzebie. Pamiętał niewiele. Puste butelki, nieprzespane noce, poczucie totalnej beznadziei. Pamiętał rozmowy z ludźmi, którzy próbowali go pocieszyć. Czy była wśród nich Hanna? Czy w desperackim poszukiwaniu bliskości, resztek zapachu i obecności Kasi zrobił coś, co wyparł z pamięci? Pytanie zawisło w powietrzu jego luksusowego gabinetu, ciężkie i przerażające. Jeśli to prawda, to ta młoda, harda kelnerka mogła być jego córką. Dziwne zachowanie matki nie dawało Annie spokoju. Zakaz noszenia pierścionka i paniczny lęk w jej oczach były jak klucz do zamkniętych drzwi. Anna czuła, że musi te drzwi otworzyć, nawet jeśli za nimi czai się coś bolesnego. Postanowiła działać. Pewnego popołudnia, gdy Hanna była w pracy, Anna rozpoczęła poszukiwania. Wiedziała, że matka trzyma wszystkie ważne pamiątki w starej, drewnianej szafie w sypialni. Na samym dnie, pod stertami pościeli i koców, których nie używały od lat, wyczuła palcami twardy kant kartonowego pudełka. Było owinięte sznurkiem i schowane tak, jakby ktoś nie chciał, by zostało kiedykolwiek odnalezione. Serce biło jej mocno, gdy rozwiązywała supeł. W środku znajdowały się rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziała. Plik listów przewiązanych wyblakłą wstążką, kilka starych fotografii i mały, zniszczony pamiętnik. Zaczęła od zdjęć. Na pierwszym zobaczyła swoją matkę. Była młoda, może 20-letnia i śmiała się do obiektywu. Obok niej stała inna dziewczyna, zjawiskowo piękna, o długich, ciemnych włosach. A między nimi, obejmując je obie ramieniem, stał on. Mężczyzna z restauracji. Tylko o 30 lat młodszy. Ten sam uśmiech, te same przenikliwe oczy. Anna poczuła, że brakuje jej tchu. Sięgnęła po listy. Pismo było zamaszyste, męskie. Zaczynały się od słów „Moja najdroższa Haniu”. Czytała jeden po drugim, a świat wokół niej rozpadał się na kawałki. To nie były listy do Katarzyny. To były listy od Artura do jej matki. Pisał o pustce po stracie Kasi, o tym, że Hanna jest jedyną osobą, która go rozumie, bo też ją kochała. Pisał o wieczorze, kiedy znaleźli pocieszenie w swoich ramionach, a potem Ostatni list, pełen paniki i desperacji. Haniu, dlaczego zniknęłaś? Dlaczego nie odbierasz telefonów? Musimy porozmawiać. To, co się między nami wydarzyło, to było coś więcej niż tylko chwila zapomnienia. Szukam cię wszędzie. Proszę, odezwij się. Twój na zawsze Artur. Na dnie pudełka leżał pamiętnik. Pismo należało do matki. Anna otworzyła go na ostatniej zapisanej stronie. Data była sprzed 25 lat. Jestem w ciąży. To dziecko Artura. Nie mogę mu powiedzieć. Nigdy. On kochał Kasię. Zawsze będzie ją kochał. Ja byłam tylko jej cieniem, pocieszeniem na jedną noc. Gdyby się dowiedział, może poczułby się zobowiązany. Może ożeniłby się ze mną z litości. A nasze dziecko? Żyłoby w cieniu zmarłej, idealnej kobiety. Byłoby dowodem zdrady, symbolem żalu. Nie, nie mogę na to pozwolić. Zniknę. Wychowam je sama. Będzie miało tylko mnie, ale będzie kochane miłością bezwarunkową, bez żadnych duchów przeszłości. A Artur, on musi żyć swoim życiem. Tak będzie lepiej dla wszystkich. Anna zamknęła pamiętnik. Łzy spływały jej po policzkach, kapiąc na stare fotografie. Wszystko zrozumiała. Jej ojciec jej nie porzucił. On nawet nie wiedział o jej istnieniu, a jej matka, jej biedna, zmęczona matka przez całe życie niosła na swoich barkach ciężar tej decyzji, poświęcając własne szczęście, by chronić ją przed skomplikowaną prawdą. Jej całe życie było zbudowane na kłamstwie zrodzonym z miłości i strachu. Tego wieczoru konfrontacja była nieunikniona. Kiedy Hanna wróciła z pracy, Anna czekała na nią w kuchni. Pudełko z pamiątkami leżało otwarte na stole. Na twarzy Hanny odmalowało się wszystko naraz. Szok, rezygnacja i głęboki, bezbrzeżny smutek. Nie musiały padać żadne słowa. Hanna usiadła i schowała twarz w dłoniach. Po długiej chwili ciszy, przerwanej tylko jej cichym płaczem, zaczęła mówić. Opowiadała historię, której Anna nigdy nie słyszała. Historię o wielkiej przyjaźni, która łączyła ją z Katarzyną. Były jak siostry, dzieliły się wszystkim, marzeniami, sekretami, ubraniami. Kiedy pojawił się Artur, obie były nim oczarowane, ale on wybrał Kasię. Stworzyli parę jak z obrazka, piękni, zakochani, z całym światem u stóp. Hanna cieszyła się ich szczęściem, choć w głębi serca czuła ukłucie zazdrości. Kochała go po cichu, z daleka, pogodzona z rolą najlepszej przyjaciółki. A potem zdarzył się wypadek. Samochód, śliska droga, jedno mgnienie oka, które wszystko zmieniło. Katarzyna zginęła na miejscu. Świat się dla nas obu zawalił, szeptała Hanna, a jej głos drżał. Artur był wrakiem człowieka, a ja straciłam siostrę. Byliśmy jedynymi osobami na świecie, które rozumiały swój ból. Spotykaliśmy się, wspominaliśmy ją. Jednego wieczoru wypiliśmy za dużo wina, płakaliśmy, I stało się. To była chwila szaleństwa, desperacji. Oboje szukaliśmy w sobie jej resztek. To nie była miłość, Aniu. To była żałoba. Gdy odkryła, że jest w ciąży, wpadła w panikę. Czuła się jak oszustka. Jak ktoś, kto zbezcześcił pamięć przyjaciółki. Wyobrażała sobie reakcję Artura, jego rodziny. Widzieli w niej tylko przyjaciółkę Kasi. Jak mogłaby mu powiedzieć, że nosi jego dziecko? Jak spojrzałaby mu w oczy? Uznałam, że najlepszym, co mogę zrobić, to zniknąć, kontynuowała Hanna, podnosząc zapłakane oczy na córkę. Chciałam ci dać normalne życie, bez tego całego bagażu, bez poczucia, że jesteś tylko pamiątką po tragedii. Chciałam, żebyś była tylko moja. Anna słuchała, a jej gniew i żal powoli ustępowały miejsca ogromnemu współczuciu. Patrzyła na matkę i po raz pierwszy widziała nie tylko zmęczoną kobietę, która ją wychowała, ale młodą, przerażoną dziewczynę postawioną przed wyborem, którego nikt nie powinien dokonywać. A pierścionek? Zapytała cicho Anna. Skąd go miałaś? Myślałam, że tata. Kasia dała mi go kilka dni przed śmiercią, odpowiedziała Hanna. Pokłóciła się z Arturem o jakąś drobnostkę. Była na niego zła i w geście buntu wcisnęła mi go do ręki, mówiąc: weź go sobie, Haniu, niech ci przyniesie szczęście. Znajdź kogoś, kto będzie cię kochał bezwarunkowo. Chciałam jej go oddać, ale nie zdążyłam. A potem, po tej nocy z Arturem, uznałam, że to znak, że ten pierścionek należy do ciebie, że to jedyne, co mogę ci dać od niego, nie mówiąc prawdy. Anna wstała, podeszła do matki i przytuliła ją mocno. Obie płakały, jedna z ulgi, że ciężar został wreszcie zrzucony, druga ze smutku nad latami, które zostały utracone w milczeniu. Prawda była bolesna, ale była też oczyszczająca. Z nową wiedzą i ciężarem na sercu Anna wiedziała, co musi zrobić. Zadzwoniła do restauracji i poprosiła o przekazanie Arturowi prośby o spotkanie. Zgodził się natychmiast. Spotkali się w cichej kawiarni, z dala od zgiełku miasta. Artur wyglądał na zdenerwowanego, w jego oczach czaiło się niecierpliwe oczekiwanie. Anna położyła na stoliku między nimi nie tylko pierścionek, ale także pudełko z listami i zdjęciami. A myślę, że powinien pan to zobaczyć, powiedziała spokojnie. Artur z drżącymi rękami zaczął przeglądać zawartość pudełka. Jego twarz zmieniała się z każdą kolejną fotografią, z każdym przeczytanym zdaniem jego własnego, dawno zapomnianego pisma. Kiedy dotarł do pamiętnika Hanny i zdjęcia USG, które Anna znalazła wciśnięte między kartki, z jego ust wyrwał się zduszony szloch. Oparł głowę na dłoniach, a jego potężne ramiona zatrzęsły się w bezgłośnym płaczu. Mężczyzna, który zbudował imperium, który zarządzał tysiącami ludzi, rozpadł się na kawałki w małej, anonimowej kawiarni. Moja córka, wyszeptał w końcu, podnosząc na nią wzrok pełen niedowierzania, bólu i cudu. Przez te wszystkie lata miałem córkę i nic o tym nie wiedziałem. Anna opowiedziała mu wszystko, co usłyszała od matki.
Mówiła o jej strachu, o poczuciu winy, o decyzji podjętej w desperacji, by ją chronić. Mówiła bez oskarżeń, bez złości. Po prostu relacjonowała fakty, które stały się historią ich życia. Ona myślała, że tak będzie lepiej, zakończyła cicho. Artur patrzył na nią, jakby widział ją po raz pierwszy. Dostrzegał w jej twarzy rysy Katarzyny, ale widział też upór i siłę Hanny. A przede wszystkim widział młodą kobietę, która przeszła przez życie bez niego. Straciłem tyle czasu, powiedział głucho. Straciłem twoje pierwsze słowo, pierwszy krok, pierwszy dzień w szkole. Wszystko. Czy jest jakaś szansa, żeby to nadrobić? W jego głosie była prośba tak szczera i pełna bólu, że serce Anny zmiękło. Nie wiem, odpowiedziała uczciwie. Nie da się nadrobić 24 lat, ale może możemy zacząć od teraz. Po raz pierwszy odważyła się uśmiechnąć. Był to mały, nieśmiały uśmiech, ale dla Artura był jak wschód słońca po najdłuższej nocy jego życia. Miał córkę i zamierzał spędzić resztę swoich dni, starając się zasłużyć na to, by nazywać ją tym imieniem. Minęło kilka miesięcy. Jesień ustąpiła miejsca zimie, a w życiu Anny, Hanny i Artura zaszły zmiany, które jeszcze rok temu wydawałyby się niemożliwe. Nic nie było proste. Nie było magicznego pojednania ani natychmiastowej, rodzinnej sielanki. Były za to niezręczne kolacje, podczas których cisza czasami krzyczała głośniej niż słowa. Były ostrożne próby poznania się nawzajem. Artur spotkał się z Hanną. To było jedno z najtrudniejszych spotkań w ich życiu. Siedzieli naprzeciwko siebie w tej samej kawiarni, w której spotkał się z Anną. Patrzyli na siebie przez pryzmat 3 dekad bólu, żalu i niewypowiedzianych słów. Nie było oskarżeń. Było tylko zmęczenie i ciche przyznanie się do błędów przeszłości. Przepraszam, Haniu, powiedział Artur, że byłem tak ślepy, że pogrążony we własnym cierpieniu nie widziałem twojego. A ja przepraszam, że odebrałam ci prawo do bycia ojcem, odpowiedziała, a w jej głosie nie było już strachu, tylko spokój. Robiłam to, co uważałam za słuszne. Może się myliłam. Anna zrezygnowała z pracy w restauracji. Artur nalegał, by pomóc jej finansowo, by mogła wrócić na studia, które kiedyś porzuciła. Po długich wahaniach zgodziła się, ale pod jednym warunkiem. To była pożyczka, którą kiedyś spłaci. Chciała stać na własnych nogach. Ich relacja budowała się powoli, na fundamentach małych gestów. Artur uczył się być ojcem. Nie wiedział, jak to robić. Czasem był zbyt nachalny, próbując nadrobić stracony czas drogimi prezentami. Czasem wycofywał się, bojąc się, że ją osaczy. Anna uczyła się mieć ojca, uczyła się prosić o pomoc, dzielić się swoimi planami i marzeniami. Pewnego grudniowego popołudnia cała trójka spotkała się w nowym, większym mieszkaniu, które Artur pomógł im znaleźć. Hanna zaparzyła herbatę. Siedzieli w salonie, patrząc na wirujące za oknem płatki śniegu. Cisza między nimi była inna niż kiedyś. Nie była już ciężka i pełna napięcia. Była spokojna, Wypełniona cichą akceptacją. Anna spojrzała na swoją dłoń. Wciąż nosiła ten sam pierścionek, ale teraz jego znaczenie było inne. Nie był już tylko pamiątką po nieznanym ojcu. Był symbolem skomplikowanej, bolesnej, ale prawdziwej historii. Historii trzech osób, które los połączył, rozdzielił, a potem po latach dał im drugą szansę. Szansę na zbudowanie czegoś nowego na ruinach przeszłości. Nie idealnej rodziny z obrazka, ale prawdziwej, z jej pęknięciami, bliznami i kruchą, ale upartą nadzieją na przyszłość. Dziękuję, że byliście z nami do końca tej poruszającej historii. Życie często pisze scenariusze, których nikt by się nie spodziewał, a rodzinne tajemnice potrafią kształtować naszą teraźniejszość w nieoczekiwany sposób. Czy historia Anny, Hanny i Artura was wzruszyła? Czy wierzycie w drugą szansę i siłę prawdy, nawet jeśli jest bolesna? Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach pod filmem. Uwielbiamy czytać wasze historie i opinie, a jeśli chcecie poznać więcej opowieści, które poruszają serce i dają do myślenia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczek. Do zobaczenia wkrótce.